Debata dnia.
Witam Państwa, Mirosław Skowron, Polskie Radio 24, Debata Dnia. Gośćmi Polskiego Radia są Krzysztof Karnkowski, Gazeta Polska Codziennie
Dzień dobry.
i Marcin Piasecki, Rzeczpospolita.
Witam Państwa, witam Panów.
Panowie, prezydent Andrzej Duda podpisał nową strategię bezpieczeństwa narodowego. Wiem, że wszyscy dzisiaj o wyborach, kolejnych terminach, o podziałach, ale są też rzeczy, które są bardziej ponadczasowe niż najbliższe kilka miesięcy. Takie strategie bezpieczeństwa narodowego ma nie tylko Polska, ale oczywiście wszystkie cywilizowane kraje. I chciałem panów zapytać, jak panowie widzą te może nawet kilkanaście najbliższych lat, jeżeli chodzi o zagrożenie dla Polski. Ja rozumiem, że zapewne jest tak, że wielu zwolenników rządu pytanych o największe zagrożenie dla Polski wskaże partie opozycyjne, a zwolennicy opozycji wskażą PiS, ale tak bardziej na serio, gdybyśmy mieli pomyśleć, kto i co może Polsce i z jakiego powodu zagrażać, tak tego, co przewidywane jest w takiej strategii i na co powinniśmy się przygotowywać. Krzysztof Karnkowski.
Tak, więc tutaj pan redaktor pozbawił mnie żartów, które miałem już na końcu języka, <laughs> czyli o największych zagrożeniach. Ale mówiąc już zupełnie poważnie, poprzednia strategia pochodzi z 2014 roku, czyli to był moment, kiedy już wydarzenia na Ukrainie trochę otwierały oczy rządzącym. Strategia nowa jako chyba główne zagrożenie traktuje, z tego co zdążyłem przeczytać omówienia, zagrożenie ze strony Rosji i myślę, że cały czas mimo rozmaitych innych niebezpieczeństw, które też są z tego, co zdążyłem się zorientować, uwzględnione, czyli bezpieczeństwo cybernetyczne, nawet kwestie bezpieczeństwa epidemiologicznego. Cały czas Rosja jest tutaj dla nas takim zagrożeniem stałym, które nie zniknie, zwłaszcza że nie wiemy jeszcze, jak na polityce Rosji odbije się koronawirus. No tutaj nawet słyszymy w wiadomościach, że Pieskow, że inni ważni politycy. Z drugiej strony kryzys, spadające ceny ropy, z trzeciej strony już wcześniej zaczęty proces pewnej jednak dekompozycji władzy Putina, utraty poparcia społecznego. To wszystko powoduje, że Rosja w najbliższym czasie może stać się państwem mniej stabilnym, a jak wiemy, takim stałym pomysłem na ratowanie polityki wewnętrznej w Rosji putinowskiej i nie tylko putinowskiej jest jakieś podejmowanie jakichś agresywnych kroków w polityce zagranicznej, czy to dyplomatycznych, czy to na arenie polityki historycznej, to sami przećwiczyliśmy na sobie bardzo niedawno, czy wreszcie jakichś kroków militarnych. Tych ostatnich raczej bym się nie spodziewał w odniesieniu do Polski, ale pozostałe jak najbardziej są realne. Dlatego zagrożenie rosyjskie, zwłaszcza w sytuacji, kiedy ten konflikt na Ukrainie się cały czas tli, dobrze, że jest to zauważane i dobrze, że ta władza sobie z tego zdaje sprawę i prezydent Duda sobie z tego zdaje sprawę, zwłaszcza jako jednak kontynuator myśli politycznej w tej dziedzinie Lecha Kaczyńskiego.
Redaktor Marcin Piasecki, zagrożenia na najbliższe kilka, może kilkanaście lat i także kwestia strategii bezpieczeństwa narodowego podpisanej przez prezydenta.
No to jest tak, że tego rodzaju dokumenty jakby mają takie trzy swoje warstwy. Pierwsza warstwa to jest warstwa ważna, druga to jest warstwa ciekawa, łamane trochę przez ciekawostkowa, no i trzecia warstwa to jest zbiór pobożnych życzeń. I tutaj no właśnie mamy te trzy warstwy. Jeżeli chodzi o warstwę ważną, no to przyznam, że bardzo mocno jest tam opisana Federacja Rosyjska jako potencjalne zagrożenie dla Polski, dla wręcz, no mówiąc takim nieco banalnym językiem, pokoju światowego, dla obecnej sytuacji w Europie i tak dalej. I jest dosyć jednoznacznie wskazana jako właśnie główne zagrożenie, że tutaj mamy ten mocny i ważny punkt. Również mocnym i ważnym punktem są kwestie związane właśnie, tak jak wspomniał mój przedmówca, z nowymi zagrożeniami. To jest właśnie kwestia cyberbezpieczeństwa, to jest kwestia również zagrożenia epidemiologicznego. Ono się pojawiło w tej strategii, może dosyć lakonicznie, ale jest. I to są te rzeczy ważne. Z rzeczy ciekawych to wspomniałbym o podtrzymaniu, powtórzeniu tej deklaracji, która już padała ze strony obozu rządzącego, czyli wydatki na obronność w Polsce od 2024 roku 2,5% PKB. No oczywiście życzmy sobie, żeby ten PKB był najwyższy, jak najwyższy. No i trzecia warstwa, no czyli ta warstwa pobożnych życzeń. No to przyznam, że dla każdego coś miłego jest w tej strategii. Mowa jest o istotnej roli i rozwoju, chociaż szczerze powiedziawszy to należałoby określić jako odbudowę marynarki wojennej. Mowa jest o wojskach obrony terytorialnej. I tak różne wątki dla różnych grup, różnych środowisk. Przyznam, że też tutaj chodzi o kwestię moim zdaniem pewnej satysfakcji politycznej dla właśnie różnych grup politycznych, tudzież lobby, tudzież na przykład również polityków lokalnych. Że mimo tego, że jest to dokument objętościowo niewielki, no to mamy tam dużo, dużo rzeczy. No, warto zwracać uwagę na te najważniejsze. Natomiast jakie jest znaczenie tego rodzaju dokumentu? No oczywiście próbują wyznaczać jakiś kierunek poczynań, zarówno w sferze obronności, w takim wymiarze planowania militarnego, jak i w wymiarze polityki międzynarodowej, jak i po prostu w kierunkach modernizacji, unowocześnienia polskiego wojska. No i tutaj z tym, jak wiemy, się dzieją rzeczy różne. W związku z tym ten dokument tak, warto traktować jako pewne kierunki, natomiast przykładanie do tego takiej wagi, bym powiedział, najwyższej, no uważam za nieco przesadne.
Pytanie też do obu panów, bo wspomnieliście panowie o tym podstawowym zagrożeniu, jakim jest Rosja. Tu pobrzmiewa tego, co przez lata głosili Piłsudczycy, ale nie także wielu ekspertów, choćby zmarły kilka lat temu profesor Richard Pipes, który był doradcą prezydenta Stanów Zjednoczonych, o tym, że niezależnie od tego, jaka Rosja będzie, to jej interesy będą zawsze imperialne i w pewien sposób będzie Polsce zagrażała. A ja mam do panów pytanie, czy wyobrażają sobie panowie powrót do czegoś, co przed wojną na Ukrainie, przed agresją rosyjską na Ukrainę pojawiało się w wielu politykach wielu krajów. Także taka nuta zaczęła się trochę pojawiać w polskiej polityce. Ona teraz zniknęła. Na pewno nie ma jej w obecnym rządzie i w obecnym otoczeniu głowy państwa. Ale była taka nuta, że no może ta Rosja by się zmieniła, a może te zmiany już tam zachodzą i może trzeba będzie się z nimi układać inaczej i na nowo. Czy panów zdaniem to, co się dzieje i to, co się działo na Ukrainie, zmienia to w sposób na tyle trwały, że już takie pomysły na różne resety, na ocieplenia raczej wracały nie będą? Tym bardziej ze względu na to, jaka Rosja jest politycznie, wiemy dobrze, poinformowano właśnie o zarażeniu koronawirusem kolejnego członka rosyjskich władz. Pojawiły się już takie na Zachodzie analizy, co będzie, jeżeli zabraknie tego czy innego polityka, co będzie, jeżeli zabraknie Putina. Zwraca się uwagę na tą olbrzymią nieprzewidywalność Rosji. Jak panów zdaniem będzie to wyglądało w najbliższych latach? Krzysztof Karnkowski.
Więc ja tutaj częściowo już na ten temat się wypowiedziałem w pierwszej wypowiedzi. No, wydaje mi się, że na razie nie ma powrotu do tego spojrzenia na Rosję, które przede wszystkim Radosław Sikorski prezentował w czasach, kiedy miał większy wpływ na polską politykę, zresztą tam widział praktycznie Rosję już w strukturach europejskich, chwalił Rosję jako kraj najbardziej demokratyczny w swoich dziejach. Do tego nie ma powrotu i to się skończyło z chwilą agresji Rosji na Ukrainę, nawet w tym środowisku uważanym wcześniej za bardzo wobec Rosji spolegliwe. Zauważmy, że dzisiaj Rosja w takiej propagandzie opozycji wobec władz jest cały czas takim punktem odniesienia, ona jest skrajnie negatywnym. Tą Rosją się straszy. Rosja jest takim przykładem państwa autorytarnego, w kierunku którego jakoby mamy zmierzać. Trudno mi wyobrazić sobie zmianę polityki wobec Rosji, nie tylko tego rządu, ale ewentualnego rządu o zupełnie innych barwach politycznych. Chyba oczywiście, że byłby to rząd nie Platformy czy PSL-u, ale Konfederacji albo Lewicy. Wtedy mogło być oczywiście trochę inaczej, ale też nie spodziewałbym się. Natomiast jeżeli chodzi o samą Rosję, to te czynniki, o których już mówiłem, czyli pewien postępujący, cały czas nieznaczny, ale jednak kryzys władzy Putina, spadek poparcia społecznego, stojące przed Rosją problemy gospodarcze, wynikające zwłaszcza ze spadku ceny ropy. Ale przecież pamiętajmy, że Rosja nie tak dawno już pokazała swoją, może nie tyle słabość, to mniejszą zdolność do przeprowadzania swoich politycznych planów przy okazji tego całego niedawnego zawirowania na Białorusi, która już miała się z Rosją praktycznie połączyć i okazało się, że nie jest to takie łatwe do przeprowadzenia.
Redaktor Marcin Piasecki, czy pańskim zdaniem wrócą takie pomysły na ocieplenia i resety, czy jednak to, co się stało na Ukrainie, agresja Rosji na Ukrainę, zmieni jednak bardziej trwale podejście nie tylko w różnych krajach, ale także i w Polsce?
W moim przekonaniu to jest tak, że dla Polski, nie tylko dla Polski groźna może być Rosja nie tylko, tak jak pan to określił, o imperialnych ambicjach i Rosja silna, ale również Rosja słaba. Rosja, która jest rozdzierana jakimiś wewnętrznymi słabościami właśnie. Rosja, która no, musi się tamta władza czymś wykazać. No tutaj się włącza pewna nieobliczalność, czymś wykazać wobec narodu. Tutaj się może włączyć pewna nieobliczalność i wydaje mi się, że może być to również groźne w sytuacji Rosji słabej. Natomiast czy istnieje możliwość resetu? Tutaj może trochę Państwa zaskoczę, ale zresztą ten proces Opisywaliśmy, to była jesień zeszłego roku, opisywaliśmy w Rzeczpospolitej. No już mało kto tę jesień pamięta, gdyż epidemia no niestety tutaj jakby pochłonęła uwagę świata. Natomiast opisywaliśmy proces pewnych gestów ze strony polskiej i obozu rządzącego wobec Rosji. To były gesty bardzo, bardzo delikatne. Gesty typu dosyć miękkie stanowisko wobec uczestniczenia Rosji w kwestii w Radzie Europy. No i no niestety nie dało to żadnego rezultatu. Można mówić zresztą o pewnym zaskoczeniu, bo pamiętajmy, co się wydarzyło pod koniec zeszłego roku, czyli ofensywa propagandowa Rosji w stronę historyczną z kolei, czyli te wszystkie historie z tym, kto wywołał drugą wojnę światową i tak dalej, i tak dalej. Te oskarżenia absurdalne, oskarżenia ze strony rosyjskiej. No cóż, no wygląda na to, że z obecną ekipą i wobec obecnej sytuacji w Rosji, no rzeczywiście no nie ma tej płaszczyzny dialogu. Natomiast czy ona się kiedyś pojawi? No niestety, będziemy mieli do czynienia z Rosją coraz, coraz słabszą, tak się wydaje, przez najbliższe miesiące, najbliższe lata. To jest kwestia zarówno no po prostu potężnych rozmiarów tam epidemii koronawirusa, która no zbiera swoje żniwo w skali zupełnie innej, większej niż w Polsce. To jest jedno, ale po drugie, no to oczywiście kwestie gospodarcze związane z na przykład cenami ropy, które po prostu biją w Rosję bardzo, bardzo mocno i w gospodarkę rosyjską, finanse publiczne i tak dalej. W związku z czym no może być ciężko. Świat, w tym Polska, przez dłuższy czas miał nadzieję na taką demokratyzację w Rosji. To, że rzeczywiście, ja przyznam, że osobiście no, bardzo bym chciał, żeby Rosja jednak przyłączyła się do Zachodu, przyjęła te standardy zachodnich demokracji. No to nie wyszło. Nie wyszło z bardzo różnych przyczyn. Czy będzie to możliwe? Bardzo ciężko to w tej chwili przewidzieć. Pamiętajmy również, że byliśmy przed epidemią, czy też przed apogeum epidemii, świadkami w Rosji no, procesu wydłużenia. No, w zasadzie już można chyba powiedzieć wręcz dożywotniego ewentualnej prezydentury Władimira Putina. Że o zmianę w Rosji w jakiejś perspektywie, którą można było przewidzieć, może być naprawdę ciężko.
To panowie, jeszcze jedna kwestia dotycząca bezpieczeństwa Polski, już tak bezpośrednio nie podkreślana często, kwestia oczywiście ekonomiczna. Myślę tu o tych planach no, ustanowienia Polski czymś w rodzaju hubu gazowego, jeżeli chodzi o energetykę i dostarczania przez Polskę i dzięki Polsce alternatywnych, dostępu do alternatywnych źródeł gazu, co ma wpłynąć także na uniezależnienie się całej Europy, już nie tylko Polski, od surowców rosyjskich. Czy panów zdaniem jest to coś, co jest już odpowiednio teraz wykorzystywane i jest to coś, co już stało się faktem, czy ciągle jest to jeszcze śpiew dalekiej przyszłości, jak panowie sądzą? Krzysztof Karnkowski, Gazeta Polska.
Nie będąc ekspertem w tej dziedzinie, muszę zdać się na ekspertów, których słyszę bardzo często na antenie Polskiego Radia 24, a z ich wypowiedzi wynika, że jesteśmy blisko tego celu i że tutaj sprawy idą w jakimś kierunku pozytywnym, więc zakładam, że faktycznie tak jest i to, co czytam i widzę, to potwierdza. Oczywiście, że tutaj jest jeszcze wiele, wiele do zrobienia, natomiast niewątpliwie cieszy fakt, że tak perspektywicznie na te sprawy patrzymy i że takie działania są podejmowane. Tutaj jeszcze warto zwrócić uwagę, że w strategii pojawia się z kolei już nie jako od strony gazowej, tylko po prostu komunikacyjnej pojawia się centralny port komunikacyjny, który chciało napisać Ministerstwo Infrastruktury i Ministerstwo Obrony to poparło. To pokazuje, że ta inwestycja jest nadal bardzo, bardzo ważna i dobrze, że ona w tej strategii się znajduje, ponieważ również dla naszego bezpieczeństwa wydaje się istotna. Nie wiem, bo nie zauważyłem, czy również przekop przez Mierzeję się pojawia. Dobrze, żeby tam był, bo te sprawy są w jakimś stopniu do siebie podobne i podobnym celom służą. No, kończąc ten wątek, no, ja mam nadzieję, że to nie będzie dokument, który wyląduje na półce i zapowiedź, że będzie punktem wyjścia do ustaw, które pojawią się wkrótce, mnie cieszy.
Marcin Piasecki, ta kwestia bezpieczeństwa poprzez gospodarkę i poprzez interesy ekonomiczne, to może się trochę też kłócić z tym, co pan powiedział o tym słabnięciu Rosji. Niewątpliwie uniezależnienie Europy od surowców rosyjskich jest osłabianiem Rosji. Niektórzy optymiści powiedzą, że może pchaniem ją w kierunku tego, żeby zaczęła budować normalną gospodarkę, a nie opartą na dwóch, trzech surowcach, ale pytanie, no, czy to, co tu jest dobre dla Polski, także dla całego regionu, siłą rzeczy zawsze albo prawie zawsze nie będzie złe dla Rosji, przez to nie będzie jej osłabiało i destabilizowało.
Ale chwileczkę, chwileczkę, bo tutaj to jest parę wątków. No po pierwsze to jest kwestia tego, o czym wspomniał mój przedmówca. No przyznam, że mam pewne wątpliwości, jeżeli chodzi o CPK i przekop Mierzei Wiślanej jako istotnych inwestycji dla bezpieczeństwa Polski, no ale o tym można by dyskutować długo. Szczerze powiedziawszy, tylko powiem, że w obecnej sytuacji ekonomicznej to moim zdaniem, jeżeli chodzi o CPK, projekt niesłychanie kosztowny, a jednocześnie przyszłość na przykład lotnictwa cywilnego jest w tej chwili bardzo niepewna i ona będzie wyglądała inaczej. Na pewno będzie wyglądała inaczej, niż sobie wyobrażaliśmy. No, może po prostu zdezawuować ten projekt, że ja bym w obecnej sytuacji ekonomicznej raczej bym był za zawieszeniem, a może wręcz porzuceniem tego projektu. Ale to jest inny wątek. Natomiast wracając do pana pytania. To jest tak, że oczywiście świetnie, że Polska dywersyfikuje swoje dostawy gazowe, swój import gazu. To jest kwestia gazoportu, to jest kwestia Baltic Pipe. No, może niezbyt zręcznie się złożyło, że w szczycie kryzysu politycznego, kiedy wszystkie oczy też były zwrócone na pałac prezydencki, na prezydenta właśnie, no, troszkę ni stąd, ni zowąd prezydent ogłosił kwestię z kolejnym etapem budowy, czy też przygotowań do budowy Baltic Pipe, który ma się zacząć za pół roku. No, przyznam, że to wzbudziło moim zdaniem takie jednak <clears throat> osłupienie i trochę opinii publicznej i komentatorów. Natomiast dobrze, że te projekty istnieją, że będą realizowane, gdyż dają Polsce pole manewru. Ja nie mam nic przeciwko rosyjskiemu gazowi pod dwoma warunkami. Po pierwsze, że tutaj mamy do czynienia po prostu z dobrą ceną. Najzwyczajniej w świecie z dobrą ceną. I kto wie, czy tej dobrej ceny Rosjanie jednak nie będą oferowali. Zwłaszcza, że trzeba pamiętać o tym, że mają bardzo duży problem z Nord Streamem drugim, z dokończeniem tej inwestycji. No może się zdarzyć tak, że trochę nie będą mieli gdzie kierować swojego gazu. A Polska będzie miała możliwość właśnie dywersyfikacji tych dostaw i czerpania z różnych źródeł. Czyli właśnie ta dobra cena. No a druga kwestia, która byłaby tu niesłychanie istotna, to znaczy brak uzależnienia. Brak uzależnienia od dostaw rosyjskich, czyli i korzystanie właśnie z tych różnych, różnych źródeł. Jeżeli te warunki zostaną spełnione, to moim zdaniem warto rozmawiać z Rosjanami, warto się z nimi targować, warto z nimi negocjować dla no po prostu dobra polskiej gospodarki i polskich konsumentów. Jak najtańszy gaz, a trzeba pamiętać o tym, że gaz w większości importujemy, no to jest po prostu w interesie polskiej gospodarki.
Dziękuję paniom za pierwszą część debaty. To jest program Debata Dnia, Polskie Radio 24. Nazywam się Mirosław Skowron i zapraszam Państwa do serwisu informacyjnego.